Witam Polsko, chciałbym się przedstawić. Polskie mam papiery, a na imię Musa Hausi. Patrzą na mnie jak na zamachowca. Matka z domu Kalinowska. Zruchany łeb, snu brak, ciągły stres. Matki łzy, smutek w płucach dym, dobry hejs. W sercu czerni żałoba, gadkę w pizdę schowaj. Dzieciaki bez perspektyw, zamiast piłkę gonią towar. Zabrakło na pampersy, ojciec wolił sączyć browar. Życie na tych blokach, powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam. Powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam. Zruchany łeb, snu brak, ciągły stres. Matki łzy, smutek w płucach dym, dobry hejs. W sercu czerni żałoba, gadkę w pizdę schowaj. Dzieciaki bez perspektyw, zamiast piłkę gonią towar. Zabrakło na pampersy, ojciec wolił sączyć browar. Życie na tych blokach, powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam. Powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam.
Burdele, hotele, złodzieje i ja palę jointa na schodach. Chciałbym uwierzyć w Boga, gdzie dupy walą po rogach, obrączki na nogach. Plus jest taki, że chociaż są w domach. Czas jest letni, więc zakładam kolorowe buty. Mam nadzieję, że za rok już chodzę tylko w Supreme. Z braćmi robię sos, nie ma czasu dla kłótni. Mam już swoją butlę, więc nie chcę twojej wódki, a miało być inaczej. Zupełnie inaczej, mamy swoje sprawy. Latamy zawsze składem, gramy koncert razem. Dawaj na autostradę kiedyś, jak nie jeden z was kiepsko dawałem radę. Nie dziś.
Zruchany łeb, snu brak, ciągły stres. Matki łzy, smutek w płucach dym, dobry hejs. W sercu czerni żałoba, gadkę w pizdę schowaj. Dzieciaki bez perspektyw, zamiast piłkę gonią towar. Zabrakło na pampersy, ojciec wolił sączyć browar. Życie na tych blokach, powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam. Powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam. Zruchany łeb, snu brak, ciągły stres. Matki łzy, smutek w płucach dym, dobry hejs. W sercu czerni żałoba, gadkę w pizdę schowaj. Dzieciaki bez perspektyw, zamiast piłkę gonią towar. Zabrakło na pampersy, ojciec wolił sączyć browar. Życie na tych blokach, powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam. Powiedz, jak tu wierzyć w Boga mam.